Jeśli miałeś problem z tą kamerką, czyli ekran ci zaszedł parą, płynem, czy nie wiem, co to jest, tak jak tu widzisz, zaszło, to mam rozwiązanie, znalazłem tak zwany solution. Więc jak rozwiązać ten niefortunny przypadek? Moim zdaniem po prostu w fabryce musiało gdzieś być wilgotno albo w jakimś transporcie z Chin i zawilgociły się te kamery w środku. Jak to rozwiązać? Wyjmujemy baterię całkowicie. Wkładamy kartę pamięci. Musi być karta pamięci, bez karty pamięci to niestety nie zadziała. Najlepiej pusta karta pamięci. No to nie musimy tego zamykać. Podłączamy zewnętrzne zasilanie USB typu C. Włączamy urządzenie. Ustawiamy na 4K 60, gdyż jest to najgorętszy mode, czyli 4K 60 proszę. Dziękuję. Może być nawet Rocksteady. Włączamy nagrywanie. Kładziemy kamerę do góry nogami, by dziura była do góry. I teraz ona się nagrzeje, ale wszystko, co zostanie nagrzane w niej, wyjdzie nam tutaj górą. Proszę Ciebie, no, bateria nie będzie blokować. Jest to kamera wodnoodporna, więc tam wszystko się kotłowało w środku i blokowało. Zostawiamy tak mniej więcej na godzinę i po godzinie, jak ona się nagrzeje, to wszystko ze środka wyparuje. Nie wiem, czy to był klej, czy to była jakaś woda, no cokolwiek to było, to już tego po godzinie nie będzie. Po godzinie po prostu wyłączamy, kasujemy to, co się nagrało na karcie. Nagrały się jakieś bzdury, prawda, nic ciekawego. Wkładamy i możemy nagrywać i już nic więcej Ci się tutaj nie wyświetli. Tu już więcej nie będzie żadnych, <laughs> znaczy nie wyświetli, nie będzie wyświetlić się wyświetli, bo to byłaby tragedia. Nie będzie żadnych plam czy tego typu rzeczy. Bardzo prosta sprawa. No, w kilku kamerach się to zdarzyło, włączone jest nagrywanie. Czasami stuknąć dwa razy i się przerzuci. Nie zawsze ten mi działa. I to jestem ja, mój ekran jest już czysty i po prostu ta usterka, może jeśli można nazwać to usterką, została zniwelowana.